Powinnam była to przewidzieć. Domyśleć się, że właśnie mnie może się to przytrafić, a ja myślałam każdemu. Każdemu, tylko nie mnie. Siedział pod śmietnikiem. Nie miał prawego oka. Lewy bok poszarpany. Strupy na ogonie. Jak mnie zobaczył, od razu uciekł. Ale wynosiłam mu co rano mleko, to po 5 dniach dał się dotknąć. A po 2 tygodniach wprowadziłam go do mieszkania. Zdarzały się dziwne historie, no pewnie. Na przykład 2 lata temu zwłoki tego starszego pana w mieszkaniu przy windzie na 8. piętrze.
Umarł zawieszony między stołkami.
Po miesiącu ciało pękło. Smród obudził sąsiadów.
I święty spokój.
Rękaw, kołnierz, plecy, tnę równo.